Mateusz Tromba Trąbka.
Mateusz Tromba Trąbka po raz drugi w organizacji Fame. Limit umowny do 80 kg. Tromba waży 79 900. Wypełniony limit blisko, natomiast w granicy tego limitu umownego Mateusz Tromba Trąbka, czy limit wypełnił jego przeciwnik.
Marcin Dubiel.
Limit bez tolerancji do 80 kg, 80 kg wnosi na wagę najedzony Marcin Dubiel. Czas na face to face.
Buty masz za duże. Marcin, ile zjadłeś dzisiaj? Marcin jest w ciąży. Po prostu. Ale fajnie. Podoba mi się to. Bardzo mi się to podoba, naprawdę. Wątróbka.
Bij. Mocniej. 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 Mocniej!
Już koniec.
Teraz ja.
Nie pajacujmy. Ale ja nie mam brzucha. <laughs> W sensie takiego jak ty oczywiście brzucha. Dobra, Marcin.
Czy sędzia ja mam?
Lubimy się, ale wiesz.
Czy sędzia ci...
Lubimy się, ale musimy niestety się jutro pobić.
Nie było cię wczoraj na odprawie, czy sędzia ci wytłumaczył, jak klepać?
A ty byłeś na fitnessie dzisiaj rano? Albo...
No, jak widać nie.
No, to musisz pójść tam na fitness, na 30 piętro, porobić jakieś kilka, wiesz, przysiadów. <laughs>
Jutro zrobię przysiad tobie na głowie.
Czy zrobi jutro w walce przysiad na głowie rywalowi Marcin Dubiel? Ale jest przybita piątka, jest szacunek, pozycja bokserska. Jeszcze ostatnie słowo przed jutrzejszą walką. Mateusz Tromba Trąbka.
O, hiena! Hiena!
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam hienę.
Drugi pojedynek jest zwycięstwo w twoim rekordzie. Był chrzest, jeśli chodzi o organizację Fame, natomiast ta poprzeczka idzie w górę, mam wrażenie, bo zdecydowanie bardziej doświadczony rywal, który potrafi przetrwać naprawdę wiele w klatce. Jak oceniasz to wyzwanie i czy to jest wyzwanie większe niż Gimper w pierwszym pojedynku?
Oczywiście, że wyzwanie większe niż Gimper, no bo sam zresztą przed chwilą to powiedziałeś, dużo bardziej doświadczony zawodnik, swoje przetrenował, swoje też, widzisz, Swoje waży. <laughs> Nie no, po prostu na pewno nie będzie to łatwy orzech do zgryzienia, wiem o tym, ale jestem przygotowany na wszystkie ewentualności i przetrenowałem ten okres 10 razy bardziej niż pierwszy.
Jaki plan na jutro?
Wygrać walkę. Każdy mi tu, przed chwilą nawet o tym gadaliśmy, każdy o to pyta, nie?
A wymarzony scenariusz?
Ja już od paru dni mówię tak, kurwa, co ja wam mam powiedzieć, nie? Każdy, jaki plan, jaki plan?
To nie pytam o plan, pytam o wymarzony scenariusz Tromby na jutrzejszy pojedynek.
Wygrana, a później tak, żeby się Marcinowi za dużo nie stało, żebyśmy się mogli pójść napić.
A czyli jednak jeszcze okazuje empatię przed jutrzejszym pojedynkiem. Tromba, dziękujemy serdecznie, natomiast jeszcze słówko.
Już mam iść, już idę.
Tak, możesz nas opuścić, dziękujemy serdecznie, możesz odpoczywać przed jutrzejszą walką. Marcin Dubiel, to pytanie do ciebie. No ty pokazałeś już serducha naprawdę wiele w klatce organizacji Fame, pokazałeś, że potrafisz wygrywać arcytrudne pojedynki. Jutro konfrontacja z Trombą. Druga walka dla niego. Jaki to jest rywal, gdzie go w hierarchii swoich przeciwników dotychczasowych umieszczasz?
Oj, nie chciałbym go kategoryzować gdzieś. Absolutnie nie lekceważę, ale uważam, że jutro tam idę po wygraną i raczej nie powinienem mieć większych problemów.
O proszę, mocny statement, natomiast wypowiedziany w spokojnym tonie. Dziękujemy, tyle Marcin Dubiel przed jutrzejszą.
I chuj ci w dupę, parówo.
O proszę, to jest słowo rzucone w kierunku publiczności, tam też niecenzuralne dosyć słowa padały ze strony widowni, także nie róbcie tak więcej, bo to się kończy właśnie w taki sposób i denerwujecie tylko zawodników na ostatniej prostej przed swoimi występami. Za nami.